Siemanko moi kochani widzowie, pewnie zastanawiacie się, co ja w ogóle robię na takiej jakiejś dziwnej stronie. W sumie bardzo możliwe jest to, że widzicie tą stronę pierwszy raz w swoim życiu i w ogóle kompletnie nie wiecie, o co chodzi, są jakieś obrazki, coś tam, jakieś inne rzeczy. Ogólnie strona U W F W to jest taka strona tak jakby z quizami. W sumie to jest taki bardziej co wolisz, co jest lepsze i tak dalej. Gdy się wpisze M S P w wyszukiwarce, to oczywiście nic nam nie wyszuka, bo tej strony używają głównie streamerzy, co im w sumie robi bardzo duży content, ale też tutaj na przykład w sekcji anime są różne takie y, top anime openings albo anime male characters i tutaj są nawet postacie z Helltakera, a także Danganronpy, nie wiem, czy ja to dobrze w ogóle wymawiam, top polscy streamerzy jako postaci z anime, więc no tu trochę tego jest, na przykład w gamingu są różne rzeczy, najlepsza grupka na Facebooku, yy, najlepsze zdjęcie Xayoo, <laughs> najlepszy polski streamer, o Boże, ja to wiedziałam w ogóle, śmieszne, śmieszne. No i ja również zrobiłam sobie kilka takich quizów i jak można było się domyślić, dotyczy to głównie M S P i no, pakietów. Wiem, że jest taka tier lista, ale myślę, że to już się troszeczkę przejadło, bo dosyć dużo osób zaczęło z tego korzystać. A ja mam taką nową stronkę i myślę, że to jest nieco bardziej ciekawsze przez to, że ta stronka jest, no w sensie nikt jej w ogóle nie zna. Wybierzemy sobie może na przykład damskie V I P dwa tysiące dwadzieścia. Tutaj w ogóle napisałam nazwy oraz rok i co trzeba zrobić, aby zacząć tego quiza. Klikamy sobie play i tutaj możemy sobie wybrać jeden na jeden, czyli w sumie finał. Można również wybrać finałową czwórkę albo ósemkę, a nawet szesnastkę. I w sumie Sweet sixteen jest ostatnie, więc sobie to kliknę. Po naciśnięciu start wylosowało nam się jakieś losowych szesnaście pakietów. Oczywiście w samym quizie nie będzie wszystkich pakietów, bo można wybrać dwa, cztery, osiem, szesnaście, sześćdziesiąt cztery chyba i sto dwadzieścia osiem. Więc jeżeli nawet nie trafi wam się jakiś pakiet, to spokojnie tak musi niestety być. Ja akurat wybrałam, żeby tych pakietów pojawiło mi się szesnaście i w pierwszym etapie mam osiem rund. I na początku mam wężowy oraz liskowy. Myślę, że tutaj pik jest dosyć jasny. Liskowy. Teraz mamy pakiet piracki oraz pakiet U F O. Oba pakiety w sumie nie są takie złe, ale myślę, że bardziej bym tutaj wybrała U F O, przez to, że użyłabym go znacznie więcej razy niż pakiet piracki. Teraz pakiet Sun oraz pakiet Yeti. To jest w sumie dosyć ciężki wybór. Nie wiem, co jest tutaj lepsze. Obydwa pakiety mi się kompletnie nie podobają, ale myślę, że skoro miałabym już wybierać, to myślę, że wybrałabym raczej Yeti, reniferowy oraz husky. W sumie również za oboma pakietami jakoś bardzo nie przypadam. Nie rozumiem fenomenu tego czegoś, więc chyba myślę, że wybiorę pakiet reniferowy, bo włosy w sumie nie są najgorsze, są ok.
I ten dodatek reniferkowy jest fajny, no więc myślę, że reniferowy. Billy oraz króliczkowy. W sumie króliczkowy się nie za bardzo przyda, żeby ubrać się tak, no normalnie. Myślę, że jednak wybiorę Billy, bo jednak jest tu więcej rzeczy, które mogłabym nosić tak ogólnie na co dzień albo coś, więc moją decyzją będzie Billy. Pakiet Prom oraz pakiet Ink. Pakiet Ink wydaje się taki, nie wiem, mega zwyczajny, taki mega rysunkowy. Przypomina on mi dosłownie te rysunkowe rzeczy z samych początków MovieStarPlanet. A pakiet Prom, no w sumie włosy są ładne, sukienka jest ok, buty też są ok, szarfa nie wiem po co ona jest, więc chyba myślę, że Prom będzie tutaj dobrą decyzją. Byczkowy oraz piżamowy. Myślę, że piżamowy jest bardziej użyteczny, bo ja w sumie nie za bardzo lubię ogólnie sukienek, chociaż włosy w tym byczkowym nie są wcale takie złe. Jednak wybiorę piżamowy. Kwiatowy oraz Bee. Ja ogólnie fenomenu V I P-a kwiatowego kompletnie nie rozumiem. Dla mnie on jest po prostu, nie wiem, obrzydliwy. To znaczy włosy są ok, ale nie wiem, te kwiatki w ogóle jakoś tak dziwnie wyglądają, tutaj się włosy jakoś dziwnie rozszerzają, więc myślę, że po prostu wybiorę ten pszczółkowy. Teraz mamy pakiet liskowy kontra reniferowy. No i chyba tutaj pik jest dosyć jasny, więc wybiorę liskowy. Piżamowy oraz pakiet prom. Mm. Ciężko mi tutaj w ogóle wybrać, bo jak na moje te pakiety są bardzo podobne. W sensie chodzi mi o to, że założyłabym nawet te spodnie, założyłabym nawet ten top, a tutaj bym założyła tylko w sumie głównie włosy, ewentualnie buty i w sumie nie wiem, co mam tutaj za bardzo wybrać. Chyba jednak wybiorę ten piżamowy. O kurde, ale mam zestawienie. B oraz U F O. To jest w sumie nieco ciężkie. Wykluczyłabym tutaj z tego B buty oraz z tego U F O też bym wykluczyła buty, bo one kompletnie mi się nie podobają. W pakiecie B ta sukienka nawet w sumie mi się podoba, nawet bardzo. Jest taka dosyć kreatywna i w sumie ciekawa, jednak nie daje się używać tak zbytnio do looków. Skrzydełka są cudowne, one w sumie do każdego looka mogłyby pasować. A włosy są takie dosyć zwykłe, no i w sumie również mogłyby pasować do każdego looka. A jeśli chodzi o pakiet U F O, to sukienka, no jest fajna, ale nieco zwykła. Ta ręka cyborga też jest ok i włosy też są super, jednak no ja w sumie chyba nie chodziłam nigdy we włosach U F O, mimo że miałam jakiś tam program U F O, ale nie za bardzo mi się one podobają. No i tutaj jest dosyć ciężki wybór. Myślę, że chyba jednak wybrałabym te U F O. I teraz mamy Yeti kontra Billy. I tutaj moja decyzja też jest dosyć jasna. W ogóle ten pakiet Yeti kompletnie mi się nie podoba poza tymi dodatkami. One są spoko, a głównie w sumie tylko to. A w pakiecie Billy buty są bardzo fajne, nawet włosy są mega. Łańcuch, no ujdzie w sumie. Jedynie tylko ta kurtka mi się trochę nie podoba. Teraz mamy pakiet U F O i pakiet piżamowy. Kurczę, to jest naprawdę ciężki dla mnie wybór. Te spodnie ogólnie mi się bardzo mega podobają, bo są takie dresowe i ja na M S P w sumie niejednokrotnie nosiłam spodnie w takim oto kroju. Top jest też całkiem okej.
a U F O to, no wiecie, U F O, więc ym, nie wiem, myślę, że chyba jednak tutaj U F O wybiorę. W przedostatnim zestawieniu został mi liskowy oraz pakiet Billy i tutaj decyzja jest w sumie no dosyć bardzo ciężka. Włosy liskowe są piękne, cudowne są włosy liskowe. Sukienka no też jest ok, tylko szkoda, że tutaj jest w ogóle ta cenzura. Maska jest w ogóle kompletnie nieprzydatna. Buty w sumie no nie podobają mi się, więc w liskowym podobają mi się tylko te dwie rzeczy. A jeśli chodzi o Billy, to tutaj jest tych rzeczy znacznie więcej, więc myślę, że jednak wezmę Billy. No i w końcu dotarliśmy do finałowej rundy, gdzie będę musiała wybrać pomiędzy pakietem U F O a pakietem Billy. I no nie mam pojęcia, co mam tutaj wybrać. Jest to w sumie dla mnie dosyć ciężkie, ale kurde, no nie wiem. <laughs> Myślę, że ciuchy z pakietu Billy nosiłabym znacznie częściej przez to, że są tutaj te buty i one są po prostu genialne. Ten łańcuch też w sumie mógłby się do czegoś przydać. No i te włosy warkoczyki, one nie zabierają jakoś dużo miejsca, więc myślę, że do looków byłyby spoko. Do tego mają dwa kolory, więc jeśli ładnie by się je pokolorowało, to pewnie ładnie by też wyglądały. Moją ostateczną decyzją będzie pakiet Billy. No i teraz możemy sobie zobaczyć ranking. Pakiet deserowy jest na jedenastym miejscu. Nawet pakiet bąbelkowy jest wyżej. Jeśli chcecie sobie powybierać, który pakiet jest waszym zdaniem najlepszy, to wiecie, gdzie to wszystko macie. Tylko trzeba uważać, bo czasem strona może być przeciążona i w ogóle może nie wczytywać. Więc jeśli chcecie zrobić ten quiz, to zróbcie to najlepiej na następny dzień, no bo wiadomo, nie chcemy, by inni mieli przez to lagi. Więc to już na tyle z tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się podobało, jak i również komentarz, jaki quiz można by było jeszcze zrobić, bo zrobiłam wszystkie lata z V I P-ami. No i w sumie to tyle, więc bye bye!